Czy reżim jest wtedy, kiedy ktoś nie może oddychać na przykład, bo ktoś mu zamyka mordę maseczką? Czy reżim jest wtedy, gdy ktoś przejmuje czyjeś włości? Czy reżim jest wtedy, gdy ktoś kaleczy słowa i ginie? Czy reżim jest wtedy, gdy ktoś nie słucha prawdy i pnie do swego teatru zbolałego? Czy reżim jest wtedy, gdy ktoś uważa kogoś z okolic nie Warszawy za tego i owego? Spotykałam się z różnymi opiniami różnych gburów. Jak nie zajarzyłeś, to właśnie zajarzysz. Bo pieniądze w dupę sobie wsadzisz. Bo swoją rozkoszą kłamstw nie będziesz poił nikogo więcej.